Elo, elo, trzysta dwadzieścia, jestem Pixel i dzisiaj taki live'ik na spontanie. Eee, tutaj dźwięk gry odmutujemy. Wy, wy, wymutuję, o. O, ej, jesteście? Hejter, gdzie jesteś? Macie w ogóle typów? Nikogo nie ma na live, jak ja to lubię. Jak ja to w ogóle kocham. Gdy nikogo. Tutaj nic się nie dzieje praktycznie. Więc no. W sumie nie wiem się do kogo wbić tak w ogóle. Kejter! Jesteś? Nie ma nikogo.
Czekaj jeszcze, Pixel, mam jeszcze ze dwóch chwilę.
Dobra, nikogo nie ma na live, jak ja to lubię. O, witam nową osobę. Tak w ogóle proszę się przedstawić. Gdzie zaspany jestem, przepraszam, to tak?
Tam na Z W, więc no. Cześć. Halo, dzień dobry. Ejku, ła. Hmm, ciekawe kto to wbił. O, Saszek samo to by. I w ogóle do niego wbijmy. O, cześć, zapraszaliście mnie. Skina zmienimy. Bo mam ich dużo. Niech będzie dziesiątka, bo ładna lubię. Ci pewnie chyba nie będzie. Kurde, to jest nas. Nikogo nie ma, no, jak na to wychodzi. Nawet, nawet. No. Czat gry jest dostępny. Mm. Cześć.
Siema.
K P Pixel ty. Siema.
Proszę być family friendly, ponieważ mam streama. Może, nikogo,
Co, co, co? Ale mam ten turki.
może nikogo na nim nie ma. Do zasady.
Coś jest na górze?
Nie jest jakieś ten.
Ja.
Ty jesteś na jedyne chyba na górze.
Jak ktoś jeszcze jest?
Dobra, we.
Te.
Jaki, jaki zez.
No, trzech zostało chyba.
No.
Nie wiem, ja mam taki nie... Ostatnio grałem sobie u siostry i to było chyba z tydzień temu i miałem inny telewizor, inne ustawienia i teraz nagle wszystko mi się pozmieniało i teraz nic nie mogę zrobić kompletnie. Najgorzej.
Hmm.
Mam lekki przypał.
Nie, ten Fortnite jest coraz...
Ale
O, o,
Ten,
strachu dostał.
o, bolejt.
ten, ten Fortnite jest coraz gorszy, jak mi się same ustawienia zmieniają, to jest niedorzeczne.
<laughs>
Hmm.
Gdzie ten człowiek jest?
Ty, oceanik, e, Bolejek ma czterdzieści sześć życia i czterdzieści osłony.
sześćdziesiąt dwa, ale...
Ale zjadł sobie rybkę i ma dziewięćdziesiąt sześć zdrowia.
Co? Nie.
To jestem ja, Happy.
Nie wiem, ja, ja, ja oglądam Reniferkę.
Weź. O nie, to ty byłeś, lol. Jezu, oceanik, kur.
Nie, jestem ostatni, super.
Mi się, po, mi się, mi się powaliło. A
Staszek,
Do końca życia
ja,
to ja
będę
ja nie jestem
byłem.
ostatni.
sobie w taką pizdę.
Ja te... Staszek, oglądałeś, nie, nie oglądałeś. Nie.
Igora zapomniałem. No co? On to może i ciebie.
Ej,
Bo ja jestem tą typiarką fajną.
A ja mam słabe itemy.
no nie czuję jednej rzeczy.
On ma słaby internet.
Mm.
O, w dupę! No ktoś tam jeszcze mi laser od, od pleców zasadził, więc... Super, no.
Nie, ci, ja, nie, to ja ci raz uderzyłem. Czekaj, to była reniferka, tak? No to ja ci uderzyłem tylko raz za trzydzieści dwa.
Aha. No to może i tak.
Mój, mój, ej, moje wspomaganie na padzie też jest najgorsze.
<laughs>
O ty! Prawie spadłem. Dobra, ktoś się tam nie nawala M-ką.
Ale gówniany to znamię.
To może być.
K P Pixel Y T.
No, co?
Ty, co ty masz za streama jakiegoś niby?
No na, na takiej platformie, która się YouTube nazywa.
Tato, spadłem przez ciebie.
Tak?
Byś chciał wiedzieć. Istnieje taka platforma.
Dobra, ja wiem, że coś takiego istnieje.
Umarłem. Bo mi tata w następnym pokoju i monitor wyłączył.
Dobra, zrobię to za szybko w pięć. Nie będę nic
Jak,
Dobra, wychodzę na środek.
mówił.
Za, zabijajcie mnie jak chcecie, zaraz będę.
dlaczego, dlaczego ci monitor wyłączył?
To normalnie kliknął.
A dlaczego?
Telewizor i się wyłączył. No nie wiem, to tak przypadkiem.
Tak dla, tak dla jaj?
No pewnie tak. Nie mówię, spadłem z wysokości, bo miałem był kliknięty.
Yy.
A ja, Franek w oceanik odszedł od gry, zabij go.
Pozdro.
Strapa postaw.
Oj.
Serio, nic nie miałem. Nie miałem P dziewięćdziesiąt, kurde.
Franek. Jakiś zez.
I Tadzio wygrał iks de.
O dobra.
Ale kurde, prosi. Kuźwa.
Kurde.
Nie wiem, czemu nie mogę nie dobrać. Czemu nie mogę dobrać?
Dobra.
Dobry?
Ja
No bronią
Jak ocean wróci?
sobie dzwonię, bo muszę czekać.
to nie Bole Lód, y, ja, Stasiek i...
I ocean.
O, witam w ogóle jedną osobę. Nie wiem, kto jest tą osobą, ale i tak będę witać tą osobę. Kimkolwiek ona by nie była. Ojeju, ojeju, ojeju. Ojeju. Mm. Perfekcyjne przecięcie. O. Jest git. Wydaje mi się. Teraz. O, dwie osoby proszę się przedstawić. Będzie mi bardzo miło, jak zostawicie suba i lajka. Mm-mm. Pyk. Ech. Dobra. Tak już będzie lepiej. W ogóle. Polecam. Mm. Dobra, wyłączam streama, bo to nie ma sensu. Miło było. Cześć, cześć.